Hello, hello, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj filmik o mojej opaleniźnie, ponieważ komentarzy było chyba ze 100 na temat, że mam bardzo ładną opaleniznę i czy chodzę na solarium, czy stosuję samoopalacze. No i dzisiaj postanowiłam, że Wam w końcu te rzeczy pokażę. Co robić, żeby po prostu mieć ładną opaleniznę, żeby to ładnie wyglądało, bez żadnych ciapek, prawda, na rękach i tak dalej, i tak dalej. A więc, co ja stosuję? Scrub do ciała. To jest akurat brzoskwiniowy z takiej firmy St. Ives. Ja wiem, że one są w Polsce dostępne, ponieważ nawet i ostatnio robiła filmik z tym scrubem Miss Vintage i także bardzo go Wam polecała, także zobaczcie, ja też go stosuję. Uwielbiam ten zapach, jest on naprawdę bardzo, bardzo fajny, ładnie nawilża i ja go stosuję pod prysznicem, nakładam go sobie na gąbkę, ponieważ on jest w słoiczku. Mieszam go z moim płynem pod prysznic i po prostu masuję sobie całe ciało. W szczególności łokcie, kolana, kostki, nadgarstki, ogólnie miejsca, gdzie mamy suchą skórę. No i po prostu zdzieram z siebie także mój stary samoopalacz, prawda? Także w tych miejscach właśnie, gdzie nadgarstki, tam zazwyczaj się pokazuje, że samoopalacz był nałożony źle albo już po prostu schodzi nam od częstego mycia rąk. Następnie po tym skrabie, i robię go może raz w tygodniu, nakładam sobie taki balsam, to jest z firmy Palmer's, którą ja po prostu kocham. To jest akurat po ciąży, ale chodziło mi tutaj o to, żeby bardzo ujędrnić ciało i to jest z kolagenem, z witaminą E i z koenzymem Q10, który chyba jest znany z tego, że jest przeciw starzeniu, coś takiego. I bardzo, bardzo go lubię, bo on jest bardzo, bardzo nawilżający, a ja mam suchą skórę, szczególnie na nogach. Także ja tą firmę po prostu uwielbiam i stosuję od nich także balsam do ust. Jeszcze z tego miałam masło kakaowe, w zimę go stosowałam i jest to produkt rewelacyjny. Tak, także raz w tygodniu robię sobie ten peeling, później się smaruję tym balsamem do ciała i odczekam może jeden dzień, na drugi dzień biorę prysznic, smaruję się balsamem do ciała i po tym balsamie do ciała smaruję się samoopalaczem. No i po prostu nakładam go sobie dość mało na dłoń i smaruję w całe ciało, zaczynając od łydek i później z łydek schodzę na dół. Staram się, żeby po prostu w kostki, w łokcie nie smarowywać tego samoopalacza dużo, bo wtedy właśnie Wam powstaną plamy. Staram się go nakładać mało, ale po prostu rozsmarowywać go dość porządnie. No i kochani, później oczywiście trzeba sobie umyć ręce, ponieważ będą one żółte i nieładnie to wygląda. Wyszorujcie sobie paznokcie.
Tak samo stopy, także proszę uważać właśnie na te miejsca. No i muszę Wam powiedzieć, że ten samoopalacz w ogóle nie pachnie samoopalaczem. Ma cudowny taki brzoskwiniowy zapaszek, bardzo, bardzo go lubię. On jest także w wersji antycelulitowej, można go dostać tak samo. Także samoopalacz antycelulitowy, po prostu rewelacja jak dla mnie. Ja już go stosuję chyba od 3 lat. No i powiem Wam szczerze, że on się spisuje, dlatego nie mam ochoty kupować samoopalaczy jakichś strasznie, strasznie drogich, ponieważ no ten dla mnie po prostu działa cuda i uwielbiam jego zapach. Dlatego go kupuję cały czas i on, powiem Wam szczerze, że jeżeli go będziecie używały na co dzień, to ta opalenizna będzie coraz bardziej ciemna, że tak powiem, prawda? Ale ja go tak nakładam może 2 razy w tygodniu, mi to wystarczy, także dla mnie rewelacja. I o jeszcze jednym produkcie chciałam Wam powiedzieć, o produkcie z Neutrogeny. Ja jakieś, może od 3 miesięcy miałam straszne problemy z cerą. Wyskakiwały mi jakieś okropieństwa na czole i na policzkach i nie było to przyjemne. I kupiłam sobie ten peeling z Neutrogeny chyba z jakieś 3 tygodnie temu. I to jest ten Spot Stress Control. Jest w ogóle taka bardzo, bardzo denerwująca reklama w telewizji właśnie, jak taka nastolatka po prostu ma tyle stresu, że jest ten pryszcz wyskoczył i po prostu ten Neutrogena peeling do twarzy jej bardzo pomógł. I ja chyba po tej reklamie w ogóle właśnie tego pokazania tego stresu, jak ona zdenerwowana, ten peeling kupiłam. I jestem zadowolona. On w ogóle pachnie jakimiś ogórkami. Powiem Wam szczerze, zaraz zobaczymy, czy tutaj pisze o tym, czy on tutaj ma jakieś ogórki. Nic nie jest napisane, ale naprawdę ładnie pachnie. Takimi ogórkami i aloesem. I powiem Wam szczerze, że skóra jest po nim bardzo, bardzo gładka. Rzeczywiście te pryszcze nie są bolesne i szybko się goją, co strasznie, strasznie mnie zaskoczyło. No i naprawdę buzia jest taka bardzo ładnie napięta, ujędrniona i strasznie czysta po nim. Także to mnie naprawdę w tym produkcie zaskoczyło, także ja szczególnie polecam. On jest z takimi drobinkami w kolorze zielonym. Rewelacja. Następnie milion pytań na temat moich włosów. Bardzo dziękuję. A więc tak, szampon znajdziecie w Holland & Barrett's Australian Organics. Szampon organiczny, bez parabenów i dużo witamin, protein i tak dalej, i tak dalej. Protein? Tak, piszę protein. I 6 prowitamin. Bardzo, bardzo go lubię. I oczywiście odżywka z Toni & Guya. I uważajcie, bo są dwie różowe i jedna jest fajna, druga nie jest fajna. Na jednej pisze Intensive Moisture, czyli taka nawilżająca bardzo intensywnie i ta jest nie jest fajna, nie nadaje takiego połysku. A ta, którą ja bardzo, bardzo lubię, na niej pisze Frizz Smoothing Curl Conditioner. I to jest ogólnie do kręconych włosów i do takich włosów sianowatych, a ja właśnie takie mam.
I co ona powoduje? To, że te włosy są pięknie wygładzone i właśnie tak się błyszczą. No i tyle. Aha, no i jeszcze stosuję tego nabłyszczacza z Umberto Gianni. Tak wygląda, jego znajdziecie w Bootsie. Dwa te produkty znajdziecie w Bootsie. Ja ogólnie kupuję duży rozmiar, ale akurat nie mieli. I to jest Salon Shine Glossing Mist i po prostu sobie tak spryskacie troszeczkę. Pięknie pachnie i także nadaje włosom cudownego połysku. No, ja wiem, że te szampony z Toni & Guya są do sprzedania chyba w Sephorze. I znowu widziałam to na kanale Miss Vintage, także dużo ciekawostek można się od niej dowiedzieć. Tak. Także nakręciłam filmik dzisiaj o moich ulubionych kosmetykach, także zapraszam, jak go obrobię, tego na YouTube jak najszybciej wrzucę. Serdecznie dziękuję wszystkim widzom, którzy piszą komentarze i oceniają filmiki. I także facetom, bo jest ich coraz więcej i w większości te komentarze są bardzo miłe. Zdarzają się bardzo dziwne komentarze, no ale to chyba wszystkim się takie zdarzają. Ogólnie komentarze trzynastolatków, którzy powiem szczerze, są chyba troszeczkę jeszcze niedorozwinięci, tak mi się coś wydaje. Ale ogólnie większość facetów bardzo, bardzo miła. Także serdecznie Was pozdrawiam, buziaczki, żegnam, papa. Pa.